Jakie wyzwania technologiczne stoją przed polską energetyką do 2040 roku?
No, energetyka cały czas się rozwija i pewnie się będzie rozwijać przez te najbliższe lata. My obserwujemy energetykę z punktu widzenia rozdzielnic wysokiego napięcia. Te rozdzielnice wysokiego napięcia, które były napełnione sześciofluorkiem siarki, były pewną nową technologią jeszcze 20 lat temu, no ale dynamiczny rozwój tej technologii spowodował, że przez najbliższe 10 lat wiele z tych rozdzielnic, żeby nie powiedzieć większość, będzie musiała zostać zutylizowana i zagospodarowana. Fakt, że zawierają cieplarniany gaz sześciofluorek siarki, no, powoduje to, że muszą być w specjalny sposób traktowane jako odpad niebezpieczny. No i to jest jedno z tych wyzwań pewnie, które stoi przed energetyką.
Jakie jest rozwiązanie dostępne w dzisiejszych czasach dla tego problemu?
Ten problem nie jest nierozwiązywalny. My od kilku lat zajmujemy się utylizacją rozdzielnic wysokiego napięcia, gazu, którym są napełnione i ten proces już, że tak powiem, się dzieje. Ważne jest, żeby robić to w zgodzie z najlepszą wiedzą techniczną, w sposób bezpieczny dla środowiska, no i również zgodnie z przepisami środowiskowymi, które są coraz, coraz trudniejsze, coraz bardziej wymagające.